Aktor. No, no to jest misjonarz, no bo jak misja to... Tak.
Doskonale pan to powiedział, pięknie, wie pan, ja myślę dokładnie to samo. Pan na przykład o tym wie, że taki, proszę pana, bo to jest misja, tak?
Tak.
Pan wie, że taki Robert De Niro, proszę pana, podczas gdy on miał kreować postać więźnia, to on przez pół roku siedział, proszę pana, w prawdziwym więzieniu. A wie pan po co?
Nie.
Żeby zobaczyć, jak się zachowuje prawdziwy więzień. Misja.
Misja, bo to jest misja.
Misja, tak.
Ja też mam taką historię. Otóż, y, podobną. Otóż jest, też jest aktor taki amerykański, znaczy, ale nie ten drugi, inny.
Tak.
I on się z kolei nazywa, y, nazywa się Jack. Jack Ni- o, Nicholson.
Nicholson.
Nicholson. I on jest w ogóle z- zdobywcą kilku Oscarów.
A co najmniej, proszę pana, co najmniej.
Co, co najmniej Oscarów, tak. I proszę pana, ten cały Jack, jak on miał grać z kolei wariata, to pół roku s- spędził w szpitalu dla wariatów, żeby zobaczyć, jak się zachowuje prawdziwy wariat.
A widzi pan, a widzi pan, i to jest, proszę pana, ta misja, o której...
I wykreować to potem, no.
To jest misja, proszę pana. I to tego inaczej, proszę pana...
Nie, przepraszam! Przepraszam! Nie, bo, nie, bo, przepraszam, że przerywam, ale ja pana skądś znam.
Co się stało? Nie tak.
Tak? Znam tą twarz? Gdzie ja mogę pana kojarzyć?
Występuję w reklamie worków na psie odchody.
No pewnie! Przecież pana twarz jest na każdym worku!
To ja, tak. Ale wie pan co, jak tak na pana patrzę z boku, to ja też jakbym pana y, kojarzył, proszę pana.
Mnie?
Tak.
A tak, to jeszcze kiedyś, proszę pana, w szkole teatralnej grałem w weselu. E, chochoła.
Słomę.
Co ma tak. Tak, taka symboliczna rola, ale zawsze, nie?
Ale ja pana w telewizji, wie pan, widziałem jak tak patrzę na pana z profilu.
A tak, to występuję w reklamie y, soku warzywno-owocowego.
A kogo pan tam y, gra?
Marchew.
Marchew, właśnie.
Marchew, tak, tak.
Marchew, tak.
No, wie pan, aktor powinien umieć zagrać wszystko. I tego więźnia, i tego wariata, i marchew.
Oczywiście, proszę pana. I dlatego ja zgodziłem się zagrać w serialu komediowym, proszę pana.
Uuu, i co, jakaś poważna rola?
Pół człowiek, pół mucha.
Mhm. No nie, ale to fajnie, to przynajmniej pokaże pan twarz, nie będą pana kojarzyć tylko z tego worka, tylko w ogóle, prawda?
Niezupełnie, proszę pana, ponieważ od pasa w górę jestem muchą. Także twarzy nie pokażę, no raczej.
Muchą to nie. No, ale przy, przynajmniej z- zarobi pan parę groszy, nie?
Ginę w pierwszym odcinku.
Przychodzi pół człowiek, pół paczka na muchy i... I tyle z człowieka pół muchy zostało, panie. Ale nie o to chodzi, bo chodzi o to, żeby, proszę pana, psychologicznego coś zagrać, żeby stąd wykreować, proszę pana, psychologicznie.
O, psychologicznie. O tak, psychologicznie, o tak, filozoficznie, o tak, o tak, o tak.
Jak pan... Jak pan... Jak pan powiedział?
Ale które, bo ja dużo powiedziałem.
To, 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 to ostatnie takie o tak, o tak. Ja to kojarzę.
Czasem podkładam głos w pornosach.
A czy to wie pan?
No, wie pan, aktorstwo to jest misja, prawda?
No misja, tak.
Ale z czegoś trzeba żyć.
Oczywiście, proszę pana.
Coś panu powiem, przecież nie można do końca życia jeść marchwi.
<laughs> A może przedstawmy się w ogóle. Leopold Wilk-Tołkowiecki.
O, cześć. <clears throat> Adam Cycek.
Słuchaj, Cycek.
Nie, mów mi po imieniu.
Słuchaj, Adam, nie wiesz do czego ten e, casting e, jest, tak?
Ten casting, po co nie...
Jesteście tylko wy, tak? No dobra. <clears throat> Pokażcie, jak skaczecie. No, raz, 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 hop, hop, hop. Słuchajcie, ta pani organizuje trzecie urodziny swojego synka w McDonaldzie. I potrzebujemy pajaca. <clears throat> No dobrze, dobrze, wystarczy. No i który pani by pasował bardziej?
Wie pan, ja nie mam zbyt wiele czasu, ale myślę, że ten w golfie byłby niezły. <laughs> Wygląda na zdrowszego, a poza tym na charakteryzacji się oszczędzi. <laughs> Myślę, że to ważne.
A przepraszam, a kogo będę kreował?
Małpę. Będziesz rozdawał banany.
Y, Przepraszam najmocniej, właśnie, a ja?
E, proszę najmocniej, a ty spadaj.
Nie, dlaczego spadaj? Właśnie nie spadaj, nie! Ja bym coś wykreował.
E, Dobrze, to ja mam też pomysł dla pana. Taki pomysł. Będzie pan bawił dzieciaki jako wielki banan. <laughs> Dobrze? Tylko prosiłabym, żeby to było śmieszne.
Nie, banan, banan to nie, proszę pani. Tak, spokojnie.
Dobrze, tylko wie pan, jak tak na pana patrzę, to się o jedną rzecz martwię. Dzieci mogą się przestraszyć pana bladości. Wie pan, co na to najlepsze? Marchew. Ja polecam. No, ja to wszystko dziękuję ślicznie.
Także małpa banan. Kolegi nie zjedz.
No to... Wow! Sukces. To wie pan, to ja pójdę do zoo. Zobaczę, jak się zachowuje prawdziwa małpa.
No to, to ja idę na bazar. Ku- Kupię marchew i zobaczę, jak się zachowuje prawdziwy banan.